Dzień dobry.
Dzień dobry.
Drodzy Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie do udziału w Forum Rozwoju Lokalnego organizatorom.
Drodzy Państwo, bardzo dziękuję za
I w moim wystąpieniu chciałbym podzielić się z Państwem naszymi doświadczeniami jako Instytutu Rozwoju Miast i Regionów i mojego zespołu, zarówno z realizacji projektu pilotażowego, w ramach którego na bazie wypracowanej przez nasz zespół koncepcji wdrożone zostały dwa Urban Laby w Gdyni i w Rzeszowie, a projekt był realizowany we współpracy z Ministerstwem Funduszy i Polityki Regionalnej w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego oraz z naszych doświadczeń z kolejnych lat, w których to pomagaliśmy polskim miastom we wdrażaniu tej idei, w budowaniu koncepcji i diagnozowaniu też potrzeb na funkcjonowanie takiego instrumentu właśnie jak laboratorium miejskie, czyli UrbanLab. Postaram się też w tym moim wystąpieniu odpowiedzieć na pytanie, czy Urban Laby mogą być źródłami miejskich innowacji. No i mam nadzieję też, że zainspiruje być może kolejnych samorządowców, kolejne miasta, być może też przedstawicieli organizacji pozarządowych do pracy z takim narzędziem właśnie jak UrbanLab. I zacznę może od takich pięciu kroków podstawowych, powiedziałbym, do tego, aby UrbanLab w swoim mieście stworzyć. Jako pierwszy tutaj bym postawił na określenie misji Urban Labu. Jakie zadanie, jakie cele możemy postawić przed takim laboratorium miejskim, pamiętając o tym, że działalność Urban Labu nie zastąpi żadnych inwestycji infrastrukturalnych, bo mówimy tutaj o projektach prowadzonych bardzo często przez mieszkańców, bardzo często w małej skali, czasami wręcz w skali mikro, ale które mogą też wywoływać odpowiednie efekty, używając takiej terminologii ekonomicznej, powiedziałbym efekty mnożnikowe dla po prostu innowacyjności w miastach. Więc określenie misji Urban Labu jako pierwszy krok do stworzenia koncepcji funkcjonowania tego instrumentu w naszym mieście. Warto też pamiętać, że jasno określone już na początku takiego projektu kierunki i cele, zarówno w perspektywie operacyjnej, jak i tej strategicznej, po prostu ułatwią nam działanie na dalszym etapie. Drugi krok w celu powstania Urban Labu to właściwe rozpoznanie potrzeb, czyli wykonanie odpowiedniej, odpowiedniej diagnozy, zdiagnozowanie problemów, które być może w naszym mieście występują, ale także wyzwań, przed którymi stoimy. No i tutaj mm, można powiedzieć, że nie będziemy raczej zmuszeni do jakiejś ciężkiej pracy, bo miasta posiadają wiele dokumentów strategicznych, czy to bezpośrednio odnoszących się do tych kluczowych obszarów gospodarczych, czy też do obszarów chociażby kultury, sportu, czy partycypacji społecznej w mieście, więc tam mamy już gotowe diagnozy. Tak naprawdę nie ma tutaj co wyważać otwartych zazwyczaj drzwi. Wystarczy z takim opracowaniem się zapoznać, po prostu zacząć jego zapisy, wnioski wcielać w życie. No bo niestety, ale bardzo często w naszych miastach takie dokumenty no, leżą gdzieś głęboko zakurzone w szufladach albo jako dokumenty elektroniczne udostępnione i ich rola jest znikoma. Tutaj jest właśnie miejsce na to, żeby takie diagnozy wykorzystać zdecydowanie do rozpoznania potrzeb zarówno naszego miasta, ale przede wszystkim jego mieszkańców. Krok trzeci to rozpoznanie potencjałów i powiedziałbym także zasobów, nawet w pierwszej kolejności zasobów, jakimi miasto dysponuje, i potencjałów. I tutaj warto pamiętać, że te ważne zasoby z punktu widzenia powstania Urban Labu w mieście są dosyć bogate, natomiast bardzo często nie bierzemy ich nawet pod uwagę, bo oczywiście tutaj istotne będą zasoby finansowe czy nieruchomości, infrastruktura miejska, ale rzadziej już myślimy o tych zasobach takich jak właśnie pracownicy, urzędnicy, czyli zasoby kadrowe, wiedza i doświadczenie tych ludzi, co ma czasami niebagatelne znaczenie dla sukcesu danego projektu. No i także dane miejskie, które w koncepcji naszego pilotażowego projektu urbanowego zajmowały bardzo ważne miejsce. Dlaczego? O tym jeszcze będę za chwilkę mówił, bo to bardzo ważna kwestia w odniesieniu do transformacji cyfrowej polskich miast. Więc kwestia zasobów i potencjałów miasta, która bezpośrednio łączy się też z procesem zmapowania interesariuszy, czyli partnerów do współpracy, którzy w mieście są, na co dzień działają. No i tutaj mogą być nam bardzo przydatni do tego procesu powstawania Urban Labu, bo ich zaangażowanie może decydować, lub też jego brak, może decydować o sukcesie lub porażce naszego projektu. Więc przede wszystkim No, pasuje tutaj zrobić pełne zmapowanie w każdej z grup interesariuszy miejskich, których projekt Urban Labowy będzie dotyczył, a będą to zarówno przedstawiciele sektora publicznego, sektora prywatnego, czyli biznesu, będą to oczywiście mieszkańcy i organizacje pozarządowe, no i także przedstawiciele instytucji edukacyjnych i naukowych. Tutaj na slajdzie możecie Państwo zobaczyć taką mapę interesariuszy miejskich, a właściwie metropolitalnych, bo jest to ogólna mapa z temperaturą więzi przygotowana pod kątem projektu MetroLab, który rozwijany jest w Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii, a do którego też mieliśmy okazję tutaj swoją cegiełkę dołożyć. I, i widzicie Państwo, jak duży zbiór podmiotów to będzie. W przypadku metropolii widzicie, tutaj nie mamy konkretnych wskazanych instytucji już, bo mówimy o, o kilkudziesięciu gminach i miastach z obszaru metropolii górnośląsko-zagłębiowskiej. Tutaj ta mapa jest w formie takiej ogólnej, natomiast w przypadku już mapowania w danym mieście, tutaj też powinny znaleźć się nawet jednostki, osoby zaangażowane społecznie, aktywiści, przedstawiciele instytucji, którzy mają afiliacje w postaci na przykład fundacji czy stowarzyszeń, konkretne instytucje edukacyjno-naukowe, przedstawiciele biznesu czy właśnie sektora publicznego. My, tworząc koncepcję Urban Labu, wyszliśmy od założenia, że mamy tę współpracę na linii czterech grup interesariuszy, czyli mówiliśmy tutaj o poczwórnej tak zwanej helisie, czyli sektor publiczny, sektor prywatny, mieszkańcy jako ta najważniejsza grupa, która powinna uczestniczyć w pracach Urban Labu, no i instytucje naukowe. Natomiast możecie Państwo tutaj zobaczyć na tym slajdzie także takie przejście od poczwórnej helisy do pentahelisy, gdzie w efekcie naszego projektu pilotażowego doszliśmy do wniosku, widząc po prostu, jak duże zaangażowanie i jak dużo do funkcjonowania Urban Labu wnoszą organizacje pozarządowe, postanowiliśmy właśnie z grupy mieszkańców wydzielić takie dwie podgrupy, czyli mieszkańcy nadal stanowią tę najistotniejszą grupę, ale ci, którzy w jakiś sposób afiliują swoje działania przynależnością do stowarzyszeń czy fundacji, bo te dwie formy prawne najczęściej w Polsce występują, czy jeszcze spółdzielnie możemy też tutaj wymienić, dołożyliśmy jako oddzielną grupę w postaci organizacji właśnie pozarządowych. I takie zmapowanie tych wszystkich interesariuszy w naszym mieście będzie kolejnym krokiem do tego, aby UrbanLab u nas powstał. Natomiast takim dopełnieniem tych pięciu kroków powiedziałbym, że będzie w tym przypadku otwarta komunikacja. My się o tym doskonale przekonaliśmy, realizując projekt pilotażowy w Gdyni i w Rzeszowie, że ta komunikacja ma niebagatelne znaczenie dla sukcesu projektu, dla funkcjonowania Urban Labu po prostu w dłuższej perspektywie. Już na samym początku odpowiednie komunikowanie, czemu ma służyć UrbanLab, jakie zadania ma realizować, jakie są oczywiście jego cele, kto może się zaangażować, kto może korzystać z przestrzeni Urban Labu, bo mówimy tutaj nie tylko o instrumencie współpracy, ale także o fizycznej przestrzeni. Tutaj UrbanLab ma kilka tych wymiarów. Tak jak wspomniałem, z jednej strony jest to fizyczna przestrzeń, czyli miejsce, w którym mieszkańcy, urzędnicy, inni interesariusze miejscy mogą się po prostu spotykać. Z drugiej strony jest to instrument współpracy, a jeszcze z trzeciej jest to po prostu metoda pracy i wtedy możemy mówić o metodzie pracy w formacie Urban Living Labu czy Living Labu, czyli takiego żywego laboratorium, w którym tym naszym laboratorium jest przestrzeń miasta, w której testujemy różne rozwiązania innowacyjne czy nowatorskie pomysły, które mają służyć nam, mieszkańcom, no i podnosić jakość życia w naszym mieście. Więc od samego początku otwarta komunikacja, szeroki kontakt z mieszkańcami i jasne sygnały, czemu cały projekt ma służyć, na pewno przysporzą nam od samego początku jeszcze szerszą grupę osób, które będą chciały się zaangażować w działalność Urban Labu. No i teraz przechodząc króciutko do tych projektów cyfrowych i tego, jaki wpływ Urban Laby mogą mieć na transformację cyfrową polskich miast, ja chciałbym jeszcze napomknąć właśnie o tym projekcie pilotażowym, który realizowaliśmy we współpracy z Ministerstwem Funduszy i Polityki Regionalnej oraz miastami Gdynią i Rzeszowem. Instytut Rozwoju Miast i Regionów pełnił tutaj rolę takiego koordynatora merytorycznego i wspierającego miasto we wdrożeniu. My tutaj w tych projektach realizowanych w obu miastach dosyć mocno też postawiliśmy i wspieraliśmy wszelkie działania, które właśnie transformację cyfrową miały wzmacniać i Ja tutaj zwrócę uwagę, to jest nasz model, ten po wdrożeniu już uzupełniony chociażby o tą pentahelisę, czy wszystkie obszary działania zaproponowane przez nas do funkcjonowania Urban Labu, że od samego początku otwarte dane, inkubator innowacji czy innowacje technologiczne tutaj mające powstawać właśnie w ramach inkubacji w Urban Labie, no, stanowiły taki trzon, podstawę koncepcji Urban Labowej i nie zmieniło się to także w innych koncepcjach, które przygotowywaliśmy i adaptowaliśmy do warunków konkretnych miast, czy jak w tym przypadku metropolii górnośląsko-zagłębiowskiej, gdzie, jak widzicie Państwo, jeden z tych obszarów tematycznych, tych kluczowych obszarów tematycznych były właśnie otwarte dane i to nie było tak, że to był temat ogólny, tylko jak Państwo widzicie, to było właściwie mm, prawie dziewięć działań, w których te, ten projekt związany z otwartymi danymi jest po prostu realizowany, jest realizowany w trybie ciągłym, tak jak ma to sytuacja w przypadku na przykład otwartej metropolii, czy po prostu bardziej okazjonalny, jak ma to miejsce w sytuacji hackathonów, czyli maratonów programowania. Natomiast tych działań jest bardzo dużo, no i tutaj chcę napomknąć, że nie jest to katalog zamknięty działań, tylko w oparciu o otwarte dane mogą być także rozwijane inne obszary miasta. Jak to wszystko się miało do realizacji tego naszego pilotażu w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego? Tutaj muszę powiedzieć, że już pierwszym takim bardzo ważnym dla nas momentem było to, że niedługo po rozpoczęciu tego projektu wdrożenia w Gdyni i w Rzeszowie, no, spotkaliśmy się z sytuacją pandemii COVID dziewiętnaście, sytuacją, której nikt nie przewidywał, że w dwudziestym pierwszym wieku może nastąpić, że dojdzie do twardego lockdownu i tak naprawdę my też mieliśmy taki moment zawahania, czy nam uda się ten pilotaż do końca przeprowadzić, czy uda nam się, bo to też był swego rodzaju eksperyment miejski i stanęliśmy przed trudną decyzją, ale postanowiliśmy spróbować Urban Laby przez okres pandemii poprowadzić zarówno w Rzeszowie, jak i w Gdyni w formule wirtualnej. I szczególnie w czasie twardego lockdownu, drodzy Państwo, no to było jedyne rozwiązanie, aby przenieść działania Urban Labu do internetu.
I okazało się, że te rozwiązania internetowe pozwalają na prowadzenie normalnej działalności. Odbywały się spotkania z mieszkańcami, odbywały się warsztaty, co więcej, odbywały się także przykładowo hackatony i tutaj właśnie screeny z takich spotkań możecie na prezentacji mojej zobaczyć i frekwencja na nich także była całkiem spora. Co więcej, w te działania mogli się także włączyć nie tylko mieszkańcy danych miast, ale także osoby zainteresowane działaniami z innych miast, także spoza granic Polski, co było też bardzo ciekawym doświadczeniem, że oni też chcą się dzielić po prostu swoimi doświadczeniami. I tak jak już wspomniałem, w przypadku Gdyni i Rzeszowa mieliśmy pewne główne obszary tematyczne, w których realizowane były w trakcie projektu pilotażowego działania. No i te związane z transformacją cyfrową miast miały ważne znaczenie, ponieważ były to zarówno hackatony miejskie, były to działania w ramach projektu Miasto dla Dzieci w Rzeszowie przykładowo, związane chociażby z używaniem Minecrafta, czy też innych narzędzi cyfrowych w celu aktywizacji dzieci i młodzieży, oczywiście na tym ich poziomie, ale także współpraca z seniorami pod kątem przeciwdziałania wykluczeniu cyfrowemu ich. Były to także działania na szeroką skalę związane z udostępnianiem danych publicznych i stworzeniem portalu otwartych danych w Rzeszowie oraz rozbudową portalu otwartych danych w Gdyni. Co więcej, powstała Gdyńska Platforma Dialogu jako pierwsze tego typu narzędzie w polskich miastach. Wydaliśmy poradnik dotyczący otwartych danych we współpracy z Urzędem Miasta Eindhoven w Holandii. No i tych działań było dużo, dużo jeszcze więcej w postaci chociażby podnoszenia kompetencji cyfrowych liderów miast, urzędników, mieszkańców, działań związanych z otwieraniem danych, a także partycypacją społeczną wykorzystującą właśnie technologie cyfrowe, chociażby pod kątem projektowania aplikacji miejskich. Były to projekty związane z inwentaryzacją zasobów miasta, po to, aby w formie cyfrowej już można było je wykorzystywać do dalszych działań. No i to, o czym wspominałem, działania z najmłodszymi czy też z seniorami. Więc UrbanLab, podsumowując, jak najbardziej może być takim narzędziem, które będzie wspierać transformację cyfrową w polskich miastach, a ja Państwa zachęcam do korzystania z tego instrumentu pod kątem odkrywania miejskich innowacji. Jako taką inspirację zostawię tutaj naszą ostatnią publikację w języku angielskim Guide to Good UrbanLab Ideas, która powstała we współpracy z przedstawicielami miast i Urban Labów z całej Europy do pobrania na naszej stronie internetowej urban lab kropka net.
Jako taką inspirację zostawię tutaj naszą ostatnią publikację z całej Europy do pobrania na naszej stronie internetowej urban lab kropka net.
Pięknie Państwu dziękuję za uwagę i życzę udanego spotkania.
Pięknie Państwu dziękuję za uwagę i życzę udanego spotkania.